Strzela z daleka, cały czas z daleka. <clears throat> No i co? Lecimy. Czyli strzelający cycle. Zostawcie lajka i suba, będzie spoko. A my przejdźmy do walki. Tak się prezentuje początek, z tyłu Witch <clears throat> i Ice Wizard. I jeszcze Princess. Zobaczmy, co ten push zrobi. On ma szefa. Okej. Już mam pewnie po wieży. No. Ja, ale ten głupi Mega Knight. Co ja mam zrobić? Co? Co to ma być? Ten Three Musketeers jakby. Nie, to jest jakieś <clears throat> oszustwo. Kurde, jeszcze mi tego Mega Knighta wrzuci na głowę. Ja. Ci najlepszy push w historii. <clears throat> O kurde. Chyba ten push zbytnio nie zdziała, ale co? No nie zdziała. Kurde, ale jak on mi te banditki będzie rzucać? Dobra, po prostu, no jak ja miałem wygrać jakby? To jest dziwne. Dziękuję za oglądanie, na razie.